Kiedy po raz pierwszy spotkał pan pana Roberta Makłowicza na żywo?
W Arłamowie się spotkaliśmy, w Bieszczadach, wtedy razem przygotowywaliśmy kuchnię łemkowską, tam się poznaliśmy, zaprzyjaźniliśmy i w ten oto sposób dzisiaj jest w Jastrzębiu.
Jak rozumiem, korzysta pan z porad, których pan Makłowicz udziela w swoich programach, tak?
Oczywiście, że tak. Dla mnie to jest mój absolutny idol, moje guru, fenomen, cudowny podróżnik, fantastyczny kuchmistrz.
A jakieś takie bliższe relacje udało się z panem właśnie na zasadzie przyjaźni, na zasadzie kurczę, może faktycznie się dogadamy, czy jednak tylko takie czysto biznesowe sprawy?
Nie, to jest coś zdecydowanie więcej niż biznes. Zresztą sam fakt, że Robert przyjechał do Jastrzębia, mimo tego, że jego kalendarz jest tak zapchany. Ja myślałem, że mój kalendarz jest zapchany, ale to jest jednak nic w porównaniu do tego, ile pracy ma ten człowiek. To jest dla mnie ogromna satysfakcja, wielka radość i to świadczy o tym, że to jest dużo, dużo więcej niż tylko biznes.
Znajdujemy się w hotelu Dąbrówka, kurczę, pięknie przygotowani ludzie, wszystko wystrojone, ale tak naprawdę proszę mi powiedzieć, co tutaj się dzisiaj będzie działo?
Wieczór Kultury Węgierskiej, czyli tak naprawdę promujemy wszystko, co najlepsze na Węgrzech, szczególnie jedzenie, taniec, muzykę, to co ja kocham i z jakiego powodu odwiedzam Węgry co najmniej raz w roku.
W takim razie dziękuję ślicznie i powodzenia.
Dzięki.
Od kiedy gotowanie jest pana pasją?
To przy pani zabrzmi to beznadziejnie, od kilkudziesięciu lat. No, pewnie dłużej niż pani jest na świecie. No bo zacząłem gotować w liceum, tak, czyli to były lata 80. To była wtedy czasami konieczność, bo trudno było iść do sklepu i kupić coś gotowego. To był PRL i okres niedostatku. Ale dla mnie gotowanie wtedy, no bo wtedy też się młodym ludziom trudno to zrozumieć, ale były czasy, kiedy trudno było z tego kraju wyjechać. Mam nadzieję, że nie wrócą one za chwilę, choć nigdy nic nie wiadomo. No więc gotowanie było też sposobem wirtualnej podróży palcem po mapie. Czytałem książki kucharskie i sobie wyobrażałem, czytając opisy potraw, jak też w tym kraju może być. No i takie podróżowanie.
Studiował pan prawo, zawodowo jest pan dziennikarzem, a jednak wszyscy znają pana głównie właśnie z podróży, z gotowania i z krytyki kulinarnej.
Studiowałem prawo, ale dość krótko, bo tylko 3 lata, to nie był dobry pomysł. Studiowałem znacznie dłużej historię, bo 8 lat, ale też jej nie skończyłem. A dziennikarzem zostałem, no bo po prostu zacząłem pracować jako dziennikarz. Z tym, że zacząłem pracować jako dziennikarz, od razu zacząłem pisać o jedzeniu. Po prostu w dodatku do Gazety Wyborczej w Krakowie, to się Gazeta w Krakowie nazywało i nazywa, recenzowałem restaurację i też pisałem o kuchni dawnego cesarstwa Habsburgów. No wszyscy myślą, że jestem kucharzem, a nim nie jestem, więc jak tylko mogę, to to prostuję, więc proszę dobitnie napisać, że nie jestem kucharzem.
Teraz pozwolę sobie przeczytać. Do 2008 roku był pan gospodarzem niedzielnego cyklu reportaży Podróże kulinarne Roberta Makłowicza. Od tego roku ma pan swój własny program Makłowicz w podróży. Skąd pomysł?
Od tego roku?
Od 2008.
Od 2008.
Tak. <laughs> Proszę mi powiedzieć, skąd pomysł na właśnie takie pokazanie strony kulinarnej?
Pierwszy program Podróże kulinarne Roberta Makłowicza, jego producentem była Ewa Wachowicz. To był w ogóle jeden z pierwszych programów kulinarnych w polskiej telewizji, bo jego pierwszy odcinek to chyba 17 lat temu się ukazał. To jeszcze nikt w ogóle w Polsce, a mało kto na świecie jeździł po świecie i rozstawiał swoją kuchenkę gdzieś tam i gotował w plenerze. I wtedy tego gotowania tam było multum. A kiedy ja sam zostałem producentem swojego programu i program się nazywa Makłowicz w podróży, ten, o którym pani była łaskawa wspomnieć, że jest od 2008 w telewizji, postanowiłem skupić się nie tyle na gotowaniu, choć ono też tam jest, co na kulturze związanej, oglądanej poprzez pryzmat kulinariów. Programów, w których ludzie gotują, jest w tej chwili i w zasadzie wyłącznie gotują, jest multum, są wręcz całe kanały telewizyjne temu poświęcone. Natomiast mało jest ludzi, którzy by łączyli, pokazywali dla mnie oczywisty fakt, że kuchnia to jest historia i kuchnia to jest kultura. I ja staram się to właśnie w tych programach robić.
Bardzo wiele pan podróżował, co zresztą widzieliśmy przy tym. Która kuchnia w związku z tym najbardziej przypadła panu do gustu?
To bardzo trudno powiedzieć. Proszę mi wierzyć, że w zasadzie wszędzie na świecie da się znaleźć coś dobrego do jedzenia i coś niedobrego do jedzenia. Są oczywiście miejsca, gdzie tych rzeczy dobrych jest znacznie więcej, ale są też miejsca, gdzie tych niedobrych jest znacznie więcej. Gdybym miał wskazać rejon świata, gdzie moim zdaniem jedzenie jest najlepsze, musiałbym wskazać na dwa rejony świata. Po pierwsze, szeroko pojęty basen Morza Śródziemnego. Po drugie, Daleki Wschód, Azja. To są... I tutaj nie chcę wymieniać żadnych konkretnych krajów, zresztą ja jestem wrogiem traktowania kuchni w kategoriach narodowych. Ona się często tym kategoriom wymyka. Ale te miejsca moim zdaniem są najlepsze. No i muszę dorzucić jeszcze miejsce, które pośrednio z tym pierwszym przeze mnie wymienionym, znaczy pośrednio, częściowo się pokrywa, czyli z kuchnią śródziemnomorską. Mam na myśli kuchnię dawnej monarchii habsburskiej. Ona poprzez bytność nad Adriatykiem ma ten kontakt ze Śródziemnomorzem, no ale to z kolei są kuchnie bardziej konkretne, austriacka, węgierska, czeska, morawska.
Śląska, jeśli my mówimy o Śląsku Cieszyńskim, to są te kuchnie.
A jeszcze tak podsumowując, nie ma dobrego dnia bez takiej dobrej potrawy. W związku z tym, co na dzień dzisiejszy pan by nam polecił?
No, wie pani, dzisiaj to już chyba można jeść pod warunkiem, że się jest w Hiszpanii, bo to tam się jada bardzo późno. No, lepiej polecić coś na jutro. Ale nie należy kombinować, no należy zobaczyć, co jest. Sezonowość to jest podstawa. Trzeba sprawdzić na najbliższym targu, czy już są szparagi białe. Jak są, ja od momentu, jak się pojawią, przez te półtora miesiąca w zasadzie codziennie jem szparagi. A potem już ich nie jem. Do następnej wiosny.
W takim razie dziękuję panu ślicznie za rozmowę ze mną.
Dziękuję.